Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów. Jest ze mną dzisiaj Rafał Tejkwan Górniak
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
i e, Filip, nie wiem, nie pamiętam, czy ty też miałeś...
Ja jestem... Jest, jestem tym, kurde...
<laughs>
Kurde... A, no, ale strasznie się stresuję. Dobra, lecimy dalej.
E, nie, nie.
Ja zauważyłem, że ty masz taką manierę, że ty w życiu ogólnie myślenia unikasz. Łatwiej się żyje, czy co?
To trochę. No kurwa, nie wiem, co powiedzieć. No trochę tak. Być tym, który idzie pod, nie z nurtem rzeki, tylko pod rzekę, że się wspina pod górę, no nie?
To do Odry wejdź.
Ogólnie bardzo bym prosił od razu o wodę, o cały dzban wody, bo mi się chce w chuj pić dzisiaj. Okay. Mówiłeś wczoraj, że...
Pięknie.
Czy jestem lamusem i mięczakiem, a jak... A jak...
Ta, ta na przykład z tym się zgodzę. Ty jesteś flamusem, z mięczakiem.
Jesteś ciotą? Tak.
To wiadomo, nie?
Ja się niczego nie wstydzę. Czyli na pewno, na pewno jakieś te uczucie do Stewarta może było prawdziwe później i to ty jesteś teraz w kolejce.
Mhm. Ale kurwa...
Wcześniej mój sprzęt bardzo dobrze działał i już serio, na poważnie.
Okej, okej.
Dostaniesz w mordę.
No dobra, no ja nie widzę przeszkód.
Mówiłem, mówiłem.
Zawielski.
Ja uważam, że mimo, że ja jestem takim... Mam, ja mam no, razem, bo ja, to, ja, ja, bo ja nie potrafię się zabić muchę w kiblu.
Czasami tak się zdarza.
Zaczynamy od tego, że po mojej prawej Amadeusz Ferrari,
To już koniec jest nasz, tylko
a z drugiej strony oczywiście bomba.
Co to wygrałeś w życiu?
Ja?
Ty jesteś przegrywem zwykłym.
No, no i co?
Ej stary, zobacz gdzie jesteś.
Drogi. Mój drogi, gdzie jestem?
<laughs> Zobacz gdzie jesteś.
Marzy ci się rolek. sto pięćdziesiąt złotych. Marzy ci się łańcuch. sto pięćdziesiąt złotych. Marzy ci się wszystko, co ja mam.
Pierwsze, człowieku.
Kurwa, jesteś tam, gdzie ja byłem.
Ale dalej jesteś gołodupcem, masz komornika i tak dalej.
Jakie myślę, że bzdury?
No niestety, ale cię to boli.
No ty głąbie. Jesteś takim bucem.
To pochwaliłeś mnie teraz. Teraz już naprawdę.
I ci powiem, jakbyś gadał.
Nie, bo zmierzam do tego, że jesteś tam szablozębnym tygrysem.
Panie Amadeusz.
Nie, bo i że masz te palce pałeczkowate. Już naprawdę. To, że ponoć masz zagrzybioną psią końcówkę. Co?
Jak suseł, kurwa.
To zobaczymy kurwa w oktagonie, człowieku.
Dobra.
សំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានរូបស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំមែនតែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនឲ្យគ្នា។